Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i kolejny miksik zdrapkowy. Tym razem mamy miksik za 40 zł i w jego skład wchodzą rubiny szafiry, I Love Big Cash, kierunek kasa, ekstra pensja, dużo szczęścia, no i laki koniczynka.
Tak jest.
Zobaczymy, czy po ostatnich słabszych trochę <laughs> rezultatach może w końcu coś lotto nam tutaj fajnego sypnie.
No, mamy nadzieję.
No bo to powinno tak iść raz, jak już to raz lepiej, raz gorzej, a nie cały czas w dół, nie?
<laughs> No właśnie o to chodzi. To właśnie ma być teraz odwrotnie, musi coś dać w końcu, nie?
To może ten dzisiejszy okaże się trochę szczęśliwszy, ale zobaczymy.
No zobaczymy, kochani. Dobra.
Ja w każdym bądź razie, no jak już tak wziąłem, to niech tak będzie.
A, ty zaczynasz, dobra. Dobrze.
Zacznę sobie od dużo szczęścia.
No, oby było.
Będę szukał sobie takiego klipsika z pieniędzmi i zdrapeczka jest numerem 20. Zobaczymy, co ona tu nam przyniesie. A mamy tak, szukać będziemy czwóreczki, 37, 35 i do tego jedenastki. A co się tu kryje?
Aj.
Oj, zaczynamy od razu takim pomiędzy.
O, już, już pomiędzy. <laughs>
Mamy dziewiątkę. Mamy 20.
O, jak numer zdrapy.
Tak. Jest 33. Jest 6. Na razie nic nie pasuje.
No.
12 jest bardzo w pobliżu.
No.
28.
Dwudziestek nie ma.
21. 16 i na koniec 29.
Nie ma. Aj, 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 aj.
No, czyli za dużo szczęścia to tu w niej nie było.
Oj, nie. Ekstra pensja z numerkiem, kochani, 11. Napisu nie szukamy, niepotrzebny nam.
No chyba, żeby tak się jakoś dziwnym trafem zdarzyło, żeby były dwa, to wtedy mogą być.
<laughs> Tak, marzyć można. Bo marzenia nie karają, także wiesz.
Zawsze.
Dobra, mamy tak 21, trójeczka, 35 i 29.
No można do tego dążyć.
I mamy tu, a mamy 28, widzisz, też obok już.
Też oboczkiem zaczynasz.
23, 14, 19, 4, kolejny obok. Brawo. Teraz mamy co? 33, 17. Oj, napis musiał się pokazać oczywiście. 31 i 1, kochani.
I drugiego nie będzie.
Pusto. Kontrolne są tutaj. O, R, E,
Różne.
O. No niestety, ekstra pensja pusta.
Wobec tego przejdźmy sobie do laki koniczynki. Zdrapeczka jest numerem 42. O, muszę tutaj trochę zmienić widok, żeby wszystko było widać.
<laughs> No.
I co? Szukamy tych biedronek.
Tak.
A czy jakąkolwiek tu uda nam się znaleźć? Zaczynamy kapeluszem. Następnie są wiśnie. Jest i palma. Nutka. Klucz. Baranek zwany tulipanem, ale biedronki coś nie widać.
Baranek tulipanek. <laughs>
No tak, żółw. Do tego aparat. Jeszcze został nam zegar i na koniec motylek.
O kurczę, motyla noga.
Czyli u mnie obie po piątce nie bardzo.
A kierunek kasa z numerem 24. Też szukam tutaj takiego klipsika.
A, to tak jak u mnie było poszukiwania.
No właśnie. Takie wybrałeś, tak? A liczby to jakie będą? Gdzie to tutaj? O tu. 16, 36, 18 i 27.
A niżej troszeczkę.
Niżej, tak. 23, 17,
A, to też pomiędzy się trafiło.
26 obok, 19 obok, dziewiątka i drugi rządek.
No.
Oj, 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 ale to by była kasa.
Zaczęła się od dobrej rzeczy, ale niestety to jest ta główna, ale niestety obok.
Ile? Oja, <laughs> główna. I no jeszcze obok ona była, no. 36 jest wygrana, no jest piąta, ale 14, 3, obok głównej wygranej, nie?
O, no dobra. No, no.
I 6, po 36, piąteczka.
I te obok to jest piątka.
A te kontrolne to też na dole?
Nie?
U góry?
No.
Tak, to jest BB. Nawet nie wiedziałam. No i jest piąta, no.
Ponieważ te za piątkę się u mnie nie spisały, to próbować będę jeszcze w zdrapce za dyszkę. Mam rubiny szafiry z numerkiem 15. I co? Szukam złota, albo kuferka, albo chociaż jakiejś liczby pasującej.
A co muszę odszukać? 17, 47, 23, 19 i 35.
No, trzymam kciuki.
Będą tu na dole gdzieś?
Mam nadzieję.
Zaczynam od 49, 46, 12, 16, 54.
Ach. Nie.
No tutaj pierwszy rządek niestety nic nam tutaj nie przyniósł. 45, 41, no 40 trochę dają, ale nie te co trzeba.
No.
43,
<laughs>
59. O, jest 35.
Jest, uff, uratowani.
No, dobra, coś będzie, fajnie.
<laughs>
Następnie mam 57, 34, do tego 27, 37 i 22 w tym rządku i został mi ostatni. Co tu się kryje? 21, 51, 52, 55 i na koniec jeszcze no nasypali tego, a pod 35 kryje się no dyszka, ale fajnie.
Ach, te 50 teraz. Jedna. Kolejna. <laughs> Dyszka. Dobrze, że jest.
Jest coś.
No, fajnie. Teraz Big Cash, I love Big Cash, kochani, z numerkiem trzecim. Tutaj my szukamy casha albo monet. No i liczb oczywiście. A mamy jakie? 28, 16, 39, 15 i 47. No takie różne nawet. A mamy 49, 25,
No bokiem nie zaczęliśmy, to może coś.
55, no nie mam 50, sio. 23, 21, 57, 38, ajajaj, 27 znowu, 43, 33, trzeci rządek. I ja, są monety, hurra!
Jest. Mnożymy.
Aha, mnożymy!
Będziemy mnożyć.
I na monety mnożę, hurra! <laughs> No to pięknie.
No to źle nie będzie.
Nie będzie, kochani, źle. 53, pewnie to już nic nie da więcej, ale już się cieszymy. 35, 14, 58. Na pewno dyszkę będziemy mnożyć. 26, 18, 59, 13 i 36.
Pewnie tak, ale...
A pod monetkami dyszka, ale jest fajnie, ja się cieszę. Właśnie gdzie te kontrolne? Szybko, szybko, S, jeszcze gdzieś S.
S.
No musi być.
Dodajcie, no właśnie, to się musi zgadzać. <laughs>
To się na pewno zgadza, bo to jest symbol.
Ja tu... O jest, drugie S jest. No to kochani, monetki dały 20 zł mi. Kierunek kasa dała piątkę, czyli ja mam 25.
I ja do tego dorzucam dyszkę, czyli uwzględniając te dwa moje jeszcze pustaki i jeden u Meri.
No, a jeden u mnie też jeszcze, tak, te trzy puste, trzy wygrane.
Tak. No to ogólny bilans nie jest taki najgorszy. 35 na 40, jak na możliwości lotto, ostatnie. Całkiem przyzwoicie.
Tak, 35 to było.
Tak.
No, tylko 5 na minus, ale się cieszymy. Odcinek jak dla nas jest udany, fajny. Cieszymy się bardzo. I oczywiście, kochani, Was zapraszamy na nasze kolejne odcineczki.
Mamy nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał.
Mam też nadzieję, <laughs> jak się podobał, zostawcie łapeczkę. No i co, widzimy się na kolejnych naszych zmaganiach zdrapkowych.
Zobaczymy się już wkrótce. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, kochani, buziaczki, pa!
Pa, pa.